Dzisiaj wraz z Olą będziemy odpowiadać na osiem pytań z wiedzy ogólnej. Dobra odpowiedź równa się sto złotych, natomiast zła odpowiedź równa się zero złotych. Ale w momencie, gdy odpowiesz źle, to musisz polizać na ślepo przedmiot. I jeżeli zgadniesz, co to jest, no to w pewnym sensie się ratujesz i zgarniasz stówkę. Pytania oraz przedmioty wymyślił nam Bartek. On lubi mieć głupie pomysły, także mam nadzieję, że nie będziemy lizać jakiejś surowej ryby. No ale o tym przekonacie się, oglądając film do końca. Ja za to przekonany jestem, że prawie połowa z was dalej nie subskrybuje tego kanału, bo tak pokazują mi statystyki. Dlatego sprawdź koniecznie, że ten czerwony przycisk jest u ciebie tam na dole szary. Jeżeli nie, to to zmień, bo lecimy do miliona i tylko z twoją pomocą może się to udać. Zostawcie koniecznie lajka, jeżeli chcecie więcej lizania na tym kanale. No dobra, chyba nie ma co gadać. Wychodzimy z domu, wsiadamy w samochód i jedziemy do Bartka. Jesteśmy już na miejscu, mamy opaski, mamy tabliczki, jest ze mną moja rywalka.
Dzień dobry.
Jest też z nami Bartek i co? Myślę, że możemy od razu przechodzić do pytań.
Ja jestem pewna, że te pytania są tak trudne, że my będziemy tak.
Że będziemy non-stop lizać. Celowo on to zrobił, bo...
No i to jest jego uśmiech.
Dzień dobry wszystkim. Prosiłbym was, abyście wymienili na swoich tabliczkach cztery europejskie stolice.
Dobra, S.
Takie łatwe dałeś?
No właśnie, to jest chyba za łatwe. Mi coś tutaj, coś, coś tu jest nie tak. Czekaj, europejskie?
Cztery?
Dobra, nie będę się pytał, bo wyjdę na debila, nieważne. Gotowa?
Mhm.
Trzy, cztery.
Bardzo dobrze.
A Londyn nie jest, już nie jest w Unii Europejskiej?
Nie jest w Unii, ale jest w Europie.
Ale jest w Europie.
Jest europejskim
Okej. No
I to było to głupie
krajem.
dlatego to było to głupie pytanie, które chciałem zadać.
pytanie.
Szczerze mówiąc, myślałem, że będzie ciężej.
No, to jest pierwsze pytanie, no właśnie, to jest pierwsze pytanie.
Dobra, nie chwalmy dnia przed zachodem słońca. Zaraz się okaże, że będzie hardcore.
Czas coś polizać. Pytanie mam do was takie. Panczeniści. Do...
Co, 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 co?
Panczeniści.
Pan czeniści? To są dwa osobne słowa.
Do...
Pan czeniści? Czy to jest jedno słowo?
Nie, to jest jedno słowo.
Pan czeniści.
Do uprawiania swojego sportu czego potrzebują?
Panczy. <laughs>
Rower, łyżwy, kijki.
Pan czenista. Co on może robić? Z czym to się kojarzy?
Nie wiem. Nie mam totalnie...
Pan, pan czenis. Pan czenis.
A jak się to nazywa po angielsku?
Nie mam pojęcia.
Men chance. <laughs>
Dam wam jeszcze jedną podpowiedź.
Pan
Jest to dyscyplina olimpijska.
Dobra, no to to trochę ułatwia.
Ja strzelam.
Ja też strzelam, ale to brzmi jak jakiś prymitywny sport. Podpowiedziałem ci, ale może źle podpowiedziałem, nie wiem, dlatego mówię na głos.
No ale ja mam C.
Kiki.
Łyżwy. To są łyżwiarze. Ci, co tak sprintują na łyżwach.
Panczenista. I skąd ta nazwa się wywodzi?
Panczenista, tak.
Jakby jaki jest...
Nie wiem.
Jaka jest historia tej nazwy? Skąd?
Nie wiem.
Dobra, to lizanko.
Będzie na talerzach?
Tak, dam wam na talerzach, byście mi blatu nie lizali przypadkiem. To jest pierwszy przedmiot do polizania. Kładę tutaj ci, Olu, talerz. Nie dotykajcie tylko rękoma, tak?
Okej.
Tak, tak, tak talerz od boku, wiesz, tak wije ci rękoma pod talerz.
No, no, no mam, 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 no.
Tak.
O.
Ola, do, do góry, Ola. Jeszcze troszeczkę.
No nie ma tego na talerzu.
Wy sobie niżej.
Dotknęłam coś.
Dotknąłem to. To było dziwne. Okej.
Jesteście gotowi?
Chyba tak.
Tak, możesz mi zabrać talerz.
Możecie zdjąć i proszę o odpowiedzi na tabliczkach.
Daj tabliczki. Ja mam dwie rzeczy w głowie. Jednej nie znam nazwy, ale obstawię tą drugą. Żelek robak. Żelek worms.
No.
Dobrze. Czy każdy z nas ma dwie stówki?
Mhm.
To było łatwe.
No właśnie, to było spoko. Bałam się tego momentu polizania tego.
Tak, jeszcze tak lecisz, lecisz i nie wiesz, co dotkniesz.
No. Tak, no.
Najgorsze jest to nie wiadomo.
Ja...
Prosiłbym was, abyście w kolejności od najniższej liczby do najwyższej liczby wymienili top trzy największe polskie kanały względem ilości subskrybentów.
Musi być pełna nazwa kanału, czy jak tam?
Nie, byleby wiadomo o co chodzi.
Byle by było wiadomo, o kogo chodzi. Masz?
Mhm.
Trzy, cztery.
Coś o bajkach to jest coś tam właśnie z jakimiś traktorami czy...
No. Topka to są traktory. Potem jest Blowek i potem jest Freeze. Freeze przegonił Reziego niedawno.
Teraz tak, jeżeli bierzemy traktory faktycznie pod uwagę, no nie był to polski kanał, tam były kontrowersje, więc był, jakbyś dał w tym zestawieniu jeszcze Reziego, to bym też zaliczył.
No ale jest finalnie polski. Ja, u góry Rezi jest, no.
Paweł ma dobrze, Ola trzecie Freeze, drugie Blowek, coś o bajkach.
Mamy tak samo.
Coś o bajkach.
No nie, no ale no powiedziałeś, że nie trzeba dawać nazwy całej.
No coś o bajkach.
No dobra, możemy w takim razie to też zaliczyć wam.
No.
Prosiłbym was, abyście przeliterowali rasę psa Chihuahua.
No mam napisać.
Tak.
Nie wiem.
Się grało w grę.
Ty zawsze taki pewny siebie jesteś, a potem wychodzi.
A potem wychodzi różnie.
Nie wiem, wiem, że jest... Dobra, nie będę mówić. Nie, nie wiem, nie wiem.
Nie wiesz?
Nie.
Chihuahua. Przez C H.
Pokaż.
Paweł dobrze, Ola, pokaż tabliczkę.
Nie, ja mam, ja mam tak.
No okej.
Chihuahua się pisze.
Czyli jeszcze masz, Olu, szansę zdobyć stówkę mimo wszystko.
Zgarnąć stówkę.
No to lizanko.
To lizanko.
O ja.
Kolejnym przedmiotem jest coś takiego.
Powiem tak. Ola rzadko kiedy to używa.
Jest to na cały talerz.
Musisz tylko schylić się głową. Nie możesz w ogóle, ja ci podstawię jeszcze trochę talerz, weź ręce w dół.
Mhm.
I musisz tylko schylić się głową.
To jest coś dużego?
Coś dużego.
Ale to nie jest nic żywego, nie?
Nie.
Nie.
Nie może być żywe.
To jest potężny bydlak.
No przestań! Co to jest? Weź...
Delikatniej z tym. Ja ci podtrzymam włosy, daj.
To jest jakaś... Nie, skąd ja mam wiedzieć, co to jest?
No musisz to dobrze się wlizać w to, żeby to rozkminić. <laughs>
Jak to wygląda w ogóle? Fu, mam pełno włosów jakiś w buzi. Nie wiem, co to jest.
To jest czyste, czy Wiktoria to używała już?
Nie wiem.
<laughs>
Dobra, to już wiem, co to jest.
Podpowiedziałem ci?
Tak! To jest jakiś mop czy coś.
Okej.
Możesz zdjąć opaskę.
Możesz zdjąć.
Myślałam, że to jest wata na początku, ale wata by się tak inaczej kleiła.
Okej.
I przez to, że Paweł powiedział, czy Wiktoria to już używała, to się domyśliłam, że to jest mop, no.
To ci podpowiedziałem. No ale no nic, no, no trudno.
W tym momencie puszczę wam nagranie. Usłyszycie tam trzy różne głosy. Będę was prosił o to, abyście wskazali, czyj to jest głos.
Ale oni będą jeden po drugim, czy trzy nagrania?
Macie około ośmiu sekund przerwy między głosami.
Nagrania, okej.
Nagraniami.
Dobra, puszczam.
Kto ma skórę? Łapa w górę.
Kto to był?
Jeżeli wy jakimś cudem dobijecie tutaj pięćdziesiąt tysięcy polubień, to ja znowu pooglądam z wami TikToki.
Drugie było łatwe. Tu jestem pewien, że Ola też znała ten głos.
Tu mam termos, który pokazuje mi temperaturę. Jest trochę zniszczony, co prawda, aczkolwiek jest to świetny bajer, dlatego że po prostu wiem, jaka jest odpowiednia temperatura. Jak już mam za małą, to sobie wymieniam wodę. No cóż, zalejmy to.
Dobra, puścisz jeszcze raz nam?
Możesz, bo ja pierwszego w ogóle nie usłyszałam.
Kto ma skórę? Łapa w górę.
Dobra, wiem.
Ja kojarzę ten głos.
Ale, ale daj... A, aha, a nie możemy o, posłuchać jeszcze raz?
Chcecie wszystkich raz jeszcze?
No tak, no daj wszystkich.
Znaczy, no, pierwszy też?
Pierwsze?
Pierwszy już mieliśmy dwa razy.
Dobra, dam wam jeszcze raz po prostu.
No, pierwsze też jeszcze raz.
Bo on nie załapał, ja już wiem, co to jest.
Ja totalnie nie wiem, kto to jest! Ja nie wiem, kto to jest ten pierwszy.
Ja oglądam filmy, więc wiem. Ja znam ten głos. Ale skąd ja go znam?
Znasz ten głos. A pierwszy? Dobra, ja wiem, kto to był pierwszy! Dobra! Musiałem się dobrze zastanowić, bo ma bardzo podobny głos do jednego jeszcze, jednej osoby.
Ja... Ja znam ten trzeci głos.
Czas leci.
Nie ma czasu.
Ja tu widzę tyka. Tik, tak. No nie znasz, no koniec tematu.
A, a ty miałeś pierwszy trzy razy, ja chcę też trzy razy ostatnie. Poproszę, Bartek.
Nie, no nie ma już!
A ty miałeś trzy razy pierwsze!
Ale to przez przypadek! To był wypadek przy pracy, bo Bartek musiał od nowa puścić.
Nieprawda! Nieprawda! Nieprawda!
Tu mam termos, który pokazuje mi temperaturę. Jest trochę zniszczony, co prawda, aczkolwiek jest to świetny bajer, dlatego że po prostu wiem, jaka
Wiem.
No nie, no i dlaczego, no? Dobra, dawaj, no dawaj, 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 jestem ciekaw twoich strzałów. Już. Nie, to nie był Yoshi, to był Freddy!
Jedno z was ma dobrze.
<laughs> No to, to tyle wiem.
<laughs>
Mi to kojarzyło głos Kubiksa. On montuje filmy dla Blowka, przynajmniej montował i on mi montował teledysk do drogiego skina.
Nie wiem.
Nie, nie do drogiego skina, tylko do Zostań moją botką. Strasznie podobny głos on ma z Frelim.
No, Jacob to jakby jesteśmy pewni, on ma taką specyficzną barwę, no jakby tak specyficznie gada.
No drugie sto procent Jacob. Tak.
E, Kalucha, no właśnie, on tak też ma taki specyficzny, jakby jak on mówi, nie?
I trzeci to był Kaluch. Tak, akcentowanie, taki pojedynczy głosek.
Tak. I no i ja się z nim jakby poznałam na żywo.
Po trzecim razie dopiero zgadłaś.
Tak, po trzecim razie zgadłam, ale pierwsze...
Pierwsze nie wiem.
Yoshi.
Kurde.
Zawiodł. Ja jakby, tak, na pewno.
Smutno będzie Filipkowi teraz. Przepraszam, Filipek. To nie tak. Ja, ja fan, ja oglądam.
Kolejną rzeczą jest coś takiego. Ta sama sytuacja, Paweł. Masz to na środku talerza.
Czy to się ruszyło? Czy ja tu słyszałem jakiś taki klik? To się rusza! Pierdolę, to hałasowało. Gdzie to jest?
Na środku, mniej więcej. Trochę bardziej.
Dalej jesteś w środku?
No teraz jest trochę wyżej.
Czy to chodzi?
No jest tak bardziej w, w prawo. No niżej, niżej. No to jest prawie płaskie.
A to opaska.
<laughs> No jeszcze niżej. O, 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 o.
To jest twarde. Czuję ziemię. Czy to jest jakiś robak? Jakiś, nie wiem, żuk? Nie wiem, co to jest. Nie, no to nie może być robak, no. To by chodziło, to stało w miejscu, jak ja to lizałem.
No to spróbuj jeszcze raz.
To by uciekło. To musi być coś nieżywego. Czemu to zahałasowało teraz, jak ja to wziąłem?
To może być martwy robak.
Dobrze, żebyś ty zaraz...
Nie wiem, co to jest, to jest jakiś, nie wiem. Coś twardego, takie ma proszki jakby na sobie. Skorupa czegoś, nie wiem, może skorupia, to jest ślimaka, nie wiem, nie mam pojęcia. Nie, ślimaka nie, bo to nie, to totalnie nie to. Nie wiem, jakaś skorupa kraba.
No to możesz ściągnąć.
To był imbir.
<laughs> Tak, tylko na początku miałeś go tak i potem jak ja ci powiedziałam, żebyś zrobił jeszcze raz, to dałam ci tak, żebyś tutaj sobie posmakował, bo tutaj był smak.
Ej, ale to totalnie... Okej.
A wiesz czemu to się ruszało?
Ciężko było to zgadnąć.
Bo ja dotykałam.
Bo Ola cały czas...
<laughs> Serio? Ty? Czyli co, czyli wygrywasz?
Mhm.
No dobra, możemy przejść do kolejnego pytania. Równik dzieli kulę ziemską na dwie półkule. Które?
No co, my do podstawówki się chyba wróciliśmy, co? Ja się pomylę, sto procent. <laughs> Czekaj, to jest podchwyt... Nie wiem. No są dwie opcje, nie? pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Nie, no ja wiem, muszę wiedzieć.
Ja nie wiem, czy w ogóle tak to się nazywa.
Północ, południe.
No północna, południowa.
No.
Bardzo dobrze.
Tak.
Jak byliśmy na Malediwach, to cały czas mówiliśmy, że to jest blisko...
Że jesteśmy na południu równika.
Te, nie, że jesteśmy blisko równika, dlatego jest taki...
Ale, ale jednak już nisko, jakby pod równikiem, a Polska jest nad równikiem, nie?
Tak, no.
Jakby w sensie północ, po północnej stronie równika.
Największy ocean na Ziemi to... Jako że za łatwo wam idzie, nie dam wam żadnych odpowiedzi A, B, C.
Nie wiem tego.
<laughs> Ja wiem, co ona napisze. sto procent wiem, co napiszesz.
Jaki? Jaki?
Pacyfik napiszesz.
Tak.
<laughs> Ja nie mówię, czy to jest dobrze, czy źle.
Ale tak napisałam.
To jest pierwszy ocean, który mi przychodzi do głowy. Jak myślisz ocean, to myślisz Pacyfik.
Nieprawda. Zastanowiłam się nad tym.
Północny.
Jest taki ocean?
Jest ocean północny. Nie ma takiego oceanu?
Znaczy no teraz wprowadziliśmy wątpliwości, ale wydaje mi się, że nie.
Pacyfik jest największym oceanem?
Masz Morze Północne, ale ocean? Jest to ocean spokojny.
No dobra, to oboje myśl.
Oboje mamy źle, czyli lizu lizu oboje.
Lizu, lizu.
Jest to, widzowie, coś takiego. Kładę wam to na talerzach.
To brzmiało jakbyś, jakby tak coś w papierku było, albo jakby coś rozsypywał.
Stresuję się. Czułem, że to jest dziwne w dotyku. Masz to?
Ja teraz mam mindfucka. Czy ja liżę mo- czuję coś, ale nie wiem, czy to było coś na talerzu, czy to były moje włosy.
Ale czułaś, że to, to... A dobra. Tak, bo to jest takie, to ma włoski.
Tak?
No.
Okej. Czyli to nie były, Bartek, moje włosy?
Nie.
Co ty mi dałeś tu? Bartek, co to są za włosy?
Co to jest? Czemu to się rusza?
To się rusza?
No to się ruszyło znowu.
U mnie się nie rusza nic.
Ja słyszę, jak to tak robi.
Dobra, dam wam podpowiedź.
Nie, nie dawaj podpowiedzi.
Nie dawaj podpowiedzi.
Jest to zwierzę.
Ja pierdzielę.
Naprawdę?
Żywe?
Tego nie powiedziałem.
Nie żywe?
Czy to ma konto jest jak ten? Skipper po fryzjerze.
Kiper jest miękki, to jest twarde. To jest jak, jak broda.
Jesz jakiś.
Powiem ci, Paweł...
Dobra, no to jest nieżywe, bo to się, bo to się nie rusza z talerza.
Powiem ci, Paweł, że liżesz to po uchu.
<laughs> Ja pierdzielę. A ja po czym?
Czy ty sobie ze mnie jaja robisz?
Pokaż, Ola.
Ja tu, ja nie wiem gdzie.
Nie, nie zwróciłem uwagi, gdzie ty liżesz. Paweł po uchu.
Dobra.
Mogę to ugryźć? Czy to się źle skończy?
No, Ola blisko głowy. Jesteś teraz w rączkę.
A teraz?
W głowę.
Okej, a teraz?
Ej, to serio ma kształt ucha!
Ruszyło się, nie, nie wiem co, mam to, nie chcę tych stu złotych, ja nie wiem co to jest.
No czekaj, ja odwrócę sobie talerz.
Teraz Ola po tyłku liżesz.
Nie.
Dobra, mogę ściągnąć opaskę, ja nie zgaduję.
Możesz.
To jest jakby włochate coś, ale nie takie włochate jak na przykład pluszak, tylko takie włochate szorstkie. Nie, no nie wiem, co to może być. Poddaję się.
Ściągnij opaskę. Królik. Ja przez moment jak to dotknąłem, to myślałem, że to jest mięta, bo mięta ma takie te, ale jak zacząłem dotykać to mocniej, to uznałem, nie, to nie może być mięta i faktycznie to był kształt ucha.
Nie, bo ja, ja zaczęłam dotykać, jakby czułam, że to jest coś lekkiego, bo ja jak zaczęłam to lizać, to to tak się odsuwało.
Ja byłem na tyle zestresowany, że jak ja zacząłem to lizać i coś zaczęło się ruszać, to ja myślałem, że to samoistnie się rusza, że nie ja to ruszam, bo miałem wrażenie, że delikatnie to dotykam.
No właśnie, no. Nie, nie. Ale zobacz, ile to gubi włosów i ja mam pełno znowu włosów w buzi.
Jak sztuczna choinka trochę.
No trochę tak.
No, czyli oboje przegraliśmy tutaj.
Tak, zajączki niestety.
No dobra, przechodzimy w takim razie do ostatniego pytania. Dlaczego włazy do studzienek mają okrągły kształt?
Dlaczego włazy do studzienek mają okrągły kształt?
W sensie studzienki? Skąd ja mam to wiedzieć?
Dobra, mam.
Nie wiem.
<laughs> Jaka to w ogóle jesteś zamyślona, nie wiesz co się dzieje.
No.
Jest to w sumie główny argument.
Nie podpowiadaj już, koniec mówienia. Proszę nie mówić. Nie ma to sensu, jest nielogiczne.
Jak to? Jest bardzo logiczne.
No przestań podpowiadać!
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie mam pojęcia.
Żeby włas nie wpadł do środka.
Dokładnie tak.
Bo okrąg ci nie wpadnie do, do tego. A jak masz kwadrat, to kwadrat może ci wpaść. Logiczne myślenie, moja kochana. Zaraz będzie logiczne lizanie z twojej strony.
Dobra, Olu, masz to na środku talerza, nie jest to zbyt wielkie.
Radzę ci nie ruszać talerzem.
No przestań! Czy ktoś mi coś rusza, czy to się rusza? <laughs> Co? Czemu to mnie dotknęło? Czy to jest coś żywego?
Liż.
Dlaczego ty jesteś cicho?
Bo ja nie patrzę.
Paweł!
Co?
Ty coś ruszasz tu na pewno!
No ja nic nie ruszam!
Bo to na pewno, gdyby to było coś żywego, to byś się nie odwracał i byś nie powiedział, ja nie patrzę, tylko byś patrzył, żeby mnie zjadło. Bo taki jesteś właśnie narzeczony.
No nie, bo się kocham, kocham cię właśnie i się stresuję o ciebie.
Ja się przyssałeś do tego już pięć minut.
No ja wiem, co to jest. Już mogę odpowiedzieć?
No, masz otworzyć oczy. Co to było?
Szczoteczka do rzęs.
Tak, taka ładna.
I ty ruszałeś się?
Tak. <laughs> No dobra, to wygrałaś.
Ile wygrałam?
No właśnie nie wiem. Musimy to policzyć w postprodukcji. Masz stówkę zaliczki?
Zaliczki. A dziękuję bardzo.
Resztę, resztę dam ci jak się doliczymy, bo na pewno stówkę jesteś naprzód.
Dobra, dziękuję bardzo. Zostawcie dużo łapek w górę, bo to był mega stresujący odcinek.
Wpadajcie na nasze Instagramy, na Oli kanał. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa. Cześć.
Cześć!